Kochani, z tego co ja pamiętam, to na podstawie dzisiejszego fragmentu Ewangelii powstała nawet piosenka. W wykonaniu Mieczysława, Mieczysława Szcześniaka i paru innych artystów. Jak również pamiętam, że ten fragment analizowaliśmy na jednych z pierwszych rekolekcji, w których w ogóle brałem udział. Łukasz, pamiętasz? Kochani, świętość nie jest wyrwana z kontekstu naszego życia. Jeśli ktoś stoi bliżej Boga, to nie zastępuje Boga. Święci to nie są bogowie niższej kategorii, bo byli takimi samymi ludźmi jak my. I tak naprawdę na świętość może zasługiwać każdy, bo nasza droga w, nasza droga w Bogu powinna wieść właśnie do świętości. Jeśli ktoś stoi blisko Boga, to każde swoje niepowodzenie powinien, czy raczej będzie, przekuwał na coś dobrego, nie będzie się żalił. Ja nie narzekam, chociaż wiele tu nie mam. Izdebkę małą i więcej nic, ale w wieczności, w tej ojczyźnie niebieskiej będę miał pałac, co, co złotem lśni, gdzie łzy nie płyną, gdzie złe troski przeminą. Tam ja dostanę koronę i dom. Kochani, jeśli coś przeinaczyłam, to przepraszam. Ale taka jest właśnie idea świętości. Ja czasami nie wychodzi mi sztuka nieskarżenia się, ale jakoś tak dziwnie wychodzi, że nawet jeśli mam w życiu niepowodzenia, to zaraz dzieje się coś, co mi te niepowodzenia przykrywa. Wczoraj przy okazji Halloweenu miałam spotkanie z pewną dziesięcioletnią dziewczynką, która przyszła e, do nas do domu e, z hasłem cukierek albo psikus. Ja jej, ja poprosiłam mamę, żeby jej jednak dała tego cukierka, ponieważ wyszłam z założenia, że dziecko najprawdopodobniej nie rozumie, że robi źle, a przynajmniej ja nie powinnam być osobą, która będzie strzelać w jej stronę morałami. I... Ale mimochodem wspomniałam, mimochodem zapytałam, czy słyszała o Jezusku, czy jest po pierwszej komunii. No i tak od słowa do słowa doszłyśmy do wniosku, że ona tu jest, bo namówili ją do tego rówieśnicy. Ale pytanie, które padło na koniec naszego spotkania, totalnie mnie rozbroiło, bo dotyczyło e, gestu, gestu, który miałam wykonać. Pytanie brzmiało: proszę pani, mogę się do pani przytulić? Kochani, na początku miałam odmówić, ale uświadomiłam sobie, że ja też za każdym razem, kiedy stoję ostatniego dnia rekolekcji, ostatniego, przedostatniego, zależy jaka to jest sytuacja i jak wyglądały tegoroczne rekolekcje, proszę o taką samą czułość. Proszę o zmniejszenie dystansu. Proszę o chwilę schowania się w ramionach swojego przyjaciela. Nie umiałam dziecku odmówić tego samego, mimo tego, że jej nie znałam i tak naprawdę być może nie miałam prawa większego, żeby ją przytulać. Powiem wam, moi drodzy, że to był bardzo piękny moment tego wieczoru.
Mówiąc za klasykiem, no było wzruszająco, ale kochani, przyszło mi na myśl, że to chyba właśnie na tym polega. Przyszło mi na myśl, że ta mała dziewczynka jest uosobieniem Najwyższego, jest niewinna, czysta. Być może musimy być jak dzieci. Musimy być jak ta mała, dziesięcioletnia blondynka stojąca wczoraj na progu kuchni i czekająca na cukierka, a później dziesięcioletnia dziewczynka, która przytula się do mnie, mimo tego, że mnie zupełnie nie zna. <laughs> To byłoby tyle o świętości. Yy, kochani, bądźmy otwarci na drugiego człowieka, nie oceniajmy, nie strzelajmy formułek. Ja dobrze pamiętam, że mnie też nikt nie uświadomił, że pewne rzeczy są złe. Zrobili to obcy ludzie tak naprawdę. Tak jak ja wczoraj próbowałam delikatnie zrobić to w odniesieniu do tej dziewczynki. Udało mi się, nie wiem. Ale zrozumiałam, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla nielicznych. Ale święci z drugiej strony byli ludźmi. Tak samo jak i ja, wy popełniali błędy. Nie byli Bogiem. Oni są. Oni byli tylko kimś, kto może stanąć blisko Boga ze względu na to, jak żył. Nagle zrodziło się we mnie pragnienie, żeby kiedyś stanąć bardzo blisko Boga. Uda mi się, Panie mój?
Nie wiem. Ale dla takich dni jak wczoraj, mimo tego, że jak niektórzy wiedzą, wczoraj bardzo źle się czułam i miałam do pewnego momentu bardzo zły nastrój, to dziękuję Ci, Panie Boże, za wczorajszy dzień. Dziękuję Ci za tę małą. I dziękuję Ci za to, że niewykluczone było mi dane wytłumaczyć jej coś, co kiedyś ktoś mi tłumaczył. Amen.